Ale to jest podejście do pięćdziesiąt dwadzieścia.
Nice.
Czy mi się chce, czy nie? Teraz tak, wywalamy ją, wywalamy tego. Wywalamy ją. Wywalamy tego pana. I... I... Dobra, ogólnie tak, to jest nasza cała ten. Będziemy musieli spróbować to zrobić. Nie wiem, kogo ja teraz tam zrobię. <laughs> Błagam. Help me. Dobra. O kurde. To nie jest pięćdziesiąt dwadzieścia, jak coś, nie? O kurde. Było blisko. Toy Freddy!
Fine.
Zapomniałem o Toy Freddy. Dobra, czyli mamy taki, taki skład mamy. Takiego się trzymamy, nie? Yy, tak, mamy Lefty, on jest ogarnie... Yy, nie dwa, yy, Chica, Rockstar jest okej, dobra. Okej, dobra. Jest, jest, czyli jest git. Yy. Nie no, właśnie chciałem. O kurde. Dobra, tak działa moja taktyka ogólnie. Uż.
Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Uh-oh, how unfortunate.
Please deposit five coins.
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
No przecież kliknąłem.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Please deposit five coins. Please deposit five for depositing five coins.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
O nie.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people
O nie, zapomniałem mu... That's right! Kurde, no prawie.